Dobry. Inspekcja namiotów. Wszystko jest, każdy ma wino?
Wszystko, każdy winko ma.
Dobrze.
Przygotowani jesteśmy.
Mam i ja.
Jezus pił wino, to my też pijemy wino.
Doskonale.
Jest elegancko.
Zobaczymy, czy odwiedzi nas w nocy pan Zębaty.
Z podbitym okiem.
Nie, chodzi o innego pana Zębatego. Takiego, że ci zęby dzwonią. Koniec przekazu. O, a oto zdobywcy Korony Gór Polski.
Z lewej strony Michael Jackson i ja, Mahatma
Tak, dokładnie.
Tu Michael, jo Michael
Gandhi.
W plecaku pies Pluto.
Jordan.
Kto przyjeżdża w niedzielę, ten nie płaci za bilet.
Tak. Także łysica otwarta
No i co panowie? I prawie trzy dychy w kieszeni.
i z babcią, i z babcią dobrze. Jutro pogrzeb.
Tak.
Jeszcze tylko by się przydało piątkę mieć.
Pogada się z ludźmi, ktoś na pewno ma. W jakimś pensjonacie albo coś na pewno mają. Zresztą na stronie Korony jest ten wykaz, gdzie pieczątki są. O, wschód słońca. Trochę duże te drzewka.
Pamiętasz?
No tak.
To co to za grzyb jest? Ty jesteś taki grzybiarz?
Głowy nie dam, wygląda jak twardzioszek przydrożny. Tak. Dziad borowy, dobrze. Drugi dziad borowy.
Inaczej nie dziad
Ten to już wygląda, kurczę, w tym zaroście jak ten, no.
Ja?
Kurwa. Mechanik, mechanik?
A, tak, tak.
Kojarzysz? Jak to się nazywa?
Jason Statham.
Jason Statham, no.
Jaki mechanik?
Taki, co samochody naprawia.
Nie, mechanik. A co ma wspólnego mechanik z Jasonem Stathamem?
No bo gra mechanika głównie.
Aha.
No, no nawet, albo nie wiem, trzech. Może być nawet trzech. Jak widać, trudności są poważne.
Nie damy się.
Radek zaraz wyciąga czekan.
Tak, nie damy się nam rady chyba.
Niestety prawdopodobnie będą potrzebne dwa czekany, gdyż kurczę, zbliżamy się do lodospadu.
Wodospady Ameryka.
Śruby lodowe masz?
Tak, ja, naturalnie, nie?
Dobrze, dobrze. No to co? Po dziabie i do przodu. Aha.
Lubię takie podmowy. A szczególnie się na nich wywalić.
No tak, już możesz cały wchodzić, kurczę, do strumyczka. Rozmowy Polaków podczas podejścia na jeden z trudniejszych szczytów Korony Gór Polski. Od końca.
Jeden z najtrudniejszych w Europie.
<laughs> Tak, a od końca oczywiście. Myślę, że po takim przygotowaniu będę mógł zaatakować już dużą górę na Parku Łokietka.
Albo tyłem.
Nie wiem, czy się nie rozbiegnę i nie przelecę.
W lesie Fabiańskim swego czasu była góra śmierci.
Chyba wysypisko śmieci.
To kawałek dalej.
No dobra.